Siemanko, zrobię mały update do wymiany dogrzewacza na Webasto, ponieważ mam Thermotop Vevo, a zamontowałem palnik z Thermotop V. I niestety nie chciało to działać. Raz się uruchamiało, raz nie. Raz generowało bardzo dużo dymu i nie startowało. Więc tutaj coś jest inaczej, nie działa to. Prawdopodobnie chodzi o obroty wentylatora. Trzeba je chyba zmniejszyć. Ale można to zrobić tylko wtedy, kiedy Webasto jest włączone. Pamiętajcie, że jeżeli Webasto jest uruchomione i tylko wtedy można zwiększyć sobie lub zmniejszyć obroty wentylatora. Fabrycznie jest na sto pięćdziesiąt sześć, ja zrobiłem dwieście, Webasto przestało się uruchamiać i nie mogłem tego zmniejszyć. Także trzeba na to uważać. Pewnie dałoby się tam ten palnik jakoś dostosować, no ale to mówię, to jest kwestia kilku dni sprawdzania, zmniejszania, zwiększania. Jak zwiększyłem na dwieście, to zaczęło mi wydechem wypluwać paliwo i kompletnie się nie uruchamiało. Więc żeby je uruchomić, musiałem delikatnie przytkać wlot i wtedy tutaj zmniejszyć te obroty na fabryczne i teraz to działa. Więc tamten palnik po prostu no, funkcjonuje z innym webastem, coś jest inaczej. I teraz wam pokażę, że e, tutaj mam tą opcję. Wyłączę Webasto i ta opcja się po prostu zdeaktywuje. O, już nie da się tutaj nic przestawić, więc to też jest takie trochę utrudnione, bo tak, zwiększymy sobie na powiedzmy tam sto siedemdziesiąt, ono się przestaje uruchamiać i nie możemy zmniejszyć. Teoretycznie jest tutaj opcja przywracania ustawień fabrycznych, ale niestety próbowałem, nie działa. Więc takie małe wyjaśnienie. Ogólnie te Webasta pochodzą od Volvo V sześćdziesiąt i mieliśmy taki problem, że był błąd palnika, założyliśmy nowy, dalej to nie działało. No i stwierdziliśmy, że kupimy używane Webasto. No i przyszło takie, dobierali to po winie z jakichś tam części używanych i powiedzieli, że to można założyć, to można założyć w miejsce tego. Ja to podłączyłem i niestety był tam jakiś błąd pamięci czy coś takiego. I V I P Service twierdzi, że on by to zrobił. Nie wiedząc w ogóle, jaka jest sprawa, że to jest w ogóle inne Webasto. Czasami pewność siebie gubi. Ja też byłem pewny wtedy, że te Webasta są takie same, a teraz widzę, że są po prostu inne. I być może to była kwestia Tego, że jest inne webasto i dlatego nie mogłem go uruchomić w tym Volvo. Więc też mogłem wprowadzić ludzi w błąd. Ale nie myli się ten, co nic nie robi. Pozdrawiam i do następnego.